Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry The Long Dark. I cóż, oczywiście kontynuujemy w tym miejscu, w którym skończyliśmy. Znaleźliśmy parę rzeczy, musimy coś zjeść, musimy coś wypić, więc robimy to od razu. Myślę tak, że moglibyśmy teoretycznie sobie te sody wypić, bo woda moja ma sto procent kondycję. Ta ma gorszy, więc wypijmy sobie tą. dwieście pięćdziesiąt kalorii, bardzo fajnie. Teraz tak, pić już nam się nie chce, chcemy jeść. Czy ja mam coś, mam jakieś upieczone, czy któreś? Nie, obydwie mają podobne e, tutaj kondycje, jeśli chodzi o to. Dziękuję też każdemu oczywiście za komentarze, jakie pojawiły się pod poprzednimi odcinkami, bo naprawdę są fajne. Ktoś mi tu na pewno napisał też, że jest coś takiego jak możliwość przerabiania. Czy to będzie jako materiał? Tak, że mogę sobie przerobić jakoś yy, te rolki, powiedzmy, teoretycznie na zwykłą gazetę, ale nie jestem pewien, jak to zrobić, jeśli to w ogóle się da, bo muszę brać poprawkę na część rzeczy, które tutaj są pisane. Ja bynajmniej nie wiem jak. Chyba że jakoś to harvest, newspaper, newsprint, new, tinder plug. A, dobra. Tinder plug, tinder plug. No tak, nie można w środku. Dobra, sprawdzę to przy możliwości najbliższej, jak będę miał jakiś piec sobie. Czyli już wiem to, zmęczenie, głód. Dobra, myślę, że moglibyśmy się teoretycznie położyć. Jest godzina osiemnasta. Trochę zużyję, ale powiedzmy, że prześpimy się do godziny siódmej. Oczywiście i ruszymy na poszukiwania. Pisaliście mi, że właśnie e, da się z tej pierwszej lokacji przejść do tej drugiej, e, jakie oczywiście były pokazane w, na początku całej serii. I jestem właśnie w tej, w tej drugiej lokacji, z tego co się od was dowiedziałem.
I'll die if I don't drink something soon.
No okej, jest zamieć. Tego nie chcemy. Więc jeszcze, nie wiem, ze dwie godzinki? No co tam, polećmy sobie jeszcze dwie godzinki. Mam nadzieję, że się uspokoi. Kazaliście mi nie chodzić w nocy i kazaliście mi chodzić podczas śnieżycy. Po pierwsze dlatego, że nic nie widać, po drugie dlatego, że w nocy podobno chodzą wilki grupami i może być źle. Okej, już jest całkiem przyjemnie. Pisaliście też, że gdzieś niedaleko właśnie miejsca, gdzie jestem, jest domek i w tym domku najprawdopodobniej będę mógł też znaleźć sobie moją strzelbę, czy, czy karabin, coś, coś na takiej zasadzie. Kazaliście mi też nie zbiegać z górek, bo mogę sobie oczywiście połamać e, nogi, czego oczywiście nie udało mi się jeszcze zrobić, ale e, nie chcę tego zrobić. Ja zakładam, że tutaj gdzieś może być to.
Teoretycznie, bo tu mi się wydawało, że widziałem właśnie jakąś chatkę. I zobaczymy to. Nie chcę też zbytnio zwracać uwagi żadnych wilków, no bo to by się dla mnie oczywiście źle skończyło i pewnie bardzo szybko by się to skończyło. Czy to, to jest, rzeczywiście jest coś, ale to na domek nie wygląda. Wilków na razie ani widu, ani słychu. Mam trochę też mięsa do upieczenia teoretycznie. No dobra, na razie jest całkiem, całkiem. Staram się, jak widzicie, nie zbiegać właśnie z tego. Czy to jest tylko droga jakaś na górze? Tak to wygląda. No dobra, teoretycznie gdzieś tu miał być jakiś domek też w miarę niedaleko. Czy ja tędy nie wejdę? Pod górkę już chyba biec mogę, bo to by nawet sensu nie miało, gdybym nie mógł. No, no, no. Co to było? Co to było? Nie mam pojęcia. Teraz tak, pytanie, czy opłaca mi się iść tutaj w dół? Gdzie nie widzę nic pożytecznego, czy jednak pójść górą? Chyba jednak się zawrócę i pójdę górą. Jak my stoimy tutaj? Pić nam się strasznie chce, nie wziąłem tego pod uwagę. Picie. Yy... Picie, picie, tutaj jest jakaś soda. Proszę bardzo, napij się. Z głodem na razie dajemy radę. Na razie z mrozem jest strasznie kiepsko. E, chciałbym się od was dowiedzieć też, jeśli oczywiście ktoś ma pojęcie, jak to jest tutaj, jeśli chodzi o e, ten chłód. Czy to nieważne, czy biegnę, czy idę, zawsze rośnie on tak samo, czy jak to z nim tutaj sobie właśnie jest? Wiem też parę nowych rzeczy, to tak sam się powiedzmy dowiedziałem. Czy ja tu dam radę wejść? No, powiedzmy, względnie. No, proszę, proszę. Jest, dobra. Tam nie ma nic, no to chodźmy może dalej po prostu tą drogą. O nie. Spadamy stąd. Eee, dowiedziałem się tego, że potrzebuję kalorii między innymi do tego chociażby, żeby zbierać drewno. I wiem, że mogę to robić chociażby w sposób taki, że staję sobie gdzieś i po prostu ustawiam nam godzinę czy dwie i możemy sobie oczywiście mieć szansę na znalezienie jakiegoś drewna. Ten wilk chyba sobie poszedł? A może mi się wydaje? Nie wiem, spróbuję tu szybko zajrzeć. Pisaliście też, że oczywiście jeśli liczę na jakieś większe zdobycze, to nie mogę liczyć na nie w takich zwykłych, powiedzmy, domkach jak tu, tylko muszą to być jakieś większe domy. Tu nie widzę nic. Tutaj nie. Yy, będę się starał w miarę możliwości oczywiście.
That'll come in handy.
No, suszona wołowina.
Soda. No, będę się starał oczywiście nie palić tutaj bezsensownie jakoś tej latarni, żeby nie wykorzystywać. O, druga. No biorę, czemu nie? Dobra, jest jakaś kurtka już. Już może być lepiej. Dobra, tu są jakieś dwa... Nie, tu jest soda. Tu jest jakiś pojemniczek i tam chyba jest znowu jerrycan.
I could use this.
Jak najbardziej. Dobra, to tego będę mógł już trochę wykorzystać, żeby sobie ogarnąć podpalanie. Jak to jeśli chodzi o mój ekwipunek? Minimalnie, minimalnie. Dobra, trochę zimno, głodny i pić. Okej. To da radę zrobić, to da radę zrobić. Powiedzmy, wypij sobie to, tą sodę całą. Chciałbym się tak trzymać mniej więcej cały czas w okolicy tysiąca kalorii i myślę, że byłoby wtedy całkiem przyjemnie. sześćdziesiąt osiem procent, czterdzieści dwa procent. E, powiedzmy, że zjedz sobie tego energy bara. Dobrze, jak z twoim głodem? No, powiedzmy. Myślę, że mogę wyjść. Mam nadzieję, że mogę wyjść, bo nie chciałbym spotkać na pewno tego wilka. No okej, on chyba sobie gdzieś tam poszedł. Mam nadzieję bynajmniej, mam nadzieję. Mam nadzieję. Tutaj jest całkiem okej. Tutaj jest nawet całkiem przyjemnie, muszę przyznać. Gdyby nie to, że właśnie nie ma żadnych większych zabudowań. I się powoli zastanawiam, czy się nie udać raczej... O, tam jest wilk. To mi się już nie podoba. Czy się nie wrócić do tej pierwszej lokacji i tam czegoś nie poszukać? No teoretycznie jak miałbym w tej chwili powiedzmy już jakiś... E, tą, tą broń jakąkolwiek do, obra- do obrony przed e, tymi chociażby psami, no to byłoby zdecydowanie łatwiej. Ja w tej chwili idę tak na czuja, nie wiem kompletnie gdzie idę i liczę na to, że może uda mi się przeżyć. Nie wiem też, czy są to jakieś domki oczywiście. Naprawdę liczę, nawet nie na coś wielkiego, ale na coś takiego skromnego chociażby. No bo oczywiście taka zwykła jakaś przyczepka postawiona na to mi zbytnio nie starczy. Na zbyt długo. Holy shit, jakie to jest duże. Holy shit, będzie co robić. Będzie co robić. Nie wiem też co prawda jak tutaj z walką, jeśli chodzi... Czemu tu są ptaki? Jeśli chodzi właśnie o walki chociażby ze zwierzętami. Czemu tutaj są ptaki? Czy coś tu leży? Kurde, nie mogę się tak przejrzeć. Coś tam rzeczywiście leży. Tylko nie wiem, teoretycznie dam radę zejść tutaj na skróty. O, tutaj pewnie dałbym radę sobie połamać nogi. Tu jest jakiś ocalały. Znaczy, ocalały, no. Był, powiedzmy, ocalały do momentu. Candy bar i jakiś sweter. Właśnie, miałem spojrzeć jeszcze, jak, jeśli chodzi o to moje ubranie.
Heavy wool, pół zero trzy, a ja mam tak, a ja mam gdzieś tutaj swój sweter. Okej, on jest fajniejszy. I tu jest jeszcze kurtka. O, kurtka jest mega. Zakładamy ją. Zakładamy ją jak najbardziej. Dobra, spróbujmy jakoś tu zejść i znaleźć jakieś większe domostwo. Tam jest jakieś autko. Tam jest jakieś autko i to mi się już podoba całkiem. Tutaj jeszcze tylko luknę. Pozwólcie. Czy nie ma tu jakiegoś... Nie. Dobra. Skupmy się teraz na priorytetach. Priorytet to jest znaleźć miejsce, w którym da radę się w miarę ogrzać, bo już jest nieciekawie. Spadamy stąd, bo już jest nieciekawie. Jeśli chodzi o nasze zimno, zaraz mi kondycja będzie lecieć. Wiem też, że kondycję mogę sobie odładowywać oczywiście ee, śpiąc. Mogę wejść? A, mogę tylko się tu schować. Dobra. Czaję. Aha, mogę otworzyć sobie bagażnik, tak właśnie myślałem. Przeszukuję, nie wiem, czy użyłem co prawda tego mojego łomu.
What have we here?
Dobra, jakieś tutaj są dosyć w miarę ciekawe rzeczy. Nie wiem, hood, tu też mogę sobie zajrzeć. Ha. Co ja mógłbym tu z tobą zrobić? Nie mam nic, żebym mógł tu cokolwiek zrobić, więc zamknijmy to na razie. Może dam radę kiedyś tym odjechać. Nie wiem co prawda, czy da się tym jeździć. Czy tam coś jest ciekawego? Widzę, że powolutku... O, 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 czy to jest domek jakiś? Wygląda jak domek. Dobra, on by był całkiem niezły, jeśli chodzi o chwilę obecną, bo już moja kondycja zaczyna mi dawać się we znaki. No, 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 zdecydowanie. Może tak. Skoro wiem, że po lodzie dam radę, to może najpierw do tego małego trochę się ogrzeć, żeby już ta kondycja nie leciała. Nawet z dobrej strony wlazłem. Pierwsze co? Rozpalić. Teraz tak, mamy te dwa akceleranty, mamy trochę paliwa. Zużyjmy sobie na razie to zwykłe jakieś tutaj, jakieś zwykłe drewno, e, zwykła gazeta. Właśnie, bo ja tu mogłem te plagi wykorzystać. Dobra, to jeszcze jedna rzecz. Harvest, e, wziąć, wziąć tutaj zwykłą gazetę. Dobra, no to harvest all. Okej. A, to tylko kilka minut zajmuje, to całe szczęście. Aha, i parę minut, ale jednego, okej. Na razie tak. Teraz rzeczywiście będę miał Tinder Plug. Rzeczywiście, dziękuję bardzo za tą poradę, to się bardzo przyda.
I zwykłe jakieś e, wood matches. Proszę bardzo, rozpalmy to sobie. Teraz tak, jak my tu stoimy, jeśli chodzi o czas? Hmm, dobra, to mógłbym... Pierwsze co, to sobie tu upiekę właśnie. Pierwsze co? Moja kondycja jest kiepska, dalej leci w dół. Pytanie czemu? Czego ja tu potrzebuję? Czegoś mógłbym się napić też teoretycznie. O, wiem co mogę zrobić. Od razu mogę sobie zrobić jakąś herbatę. I tą herbatę od razu sobie wypił. Teoretycznie, według mnie, to trochę mnie podgrzeje. Mam nadzieję, że tak rzeczywiście będzie. No i liczę na to, że w tej, w tej chacie powiedzmy znajdę coś naprawdę ciekawego. Teraz tak, jedzenie. Wypić sobie to. Od razu sobie poprawię moją sytuację, jeśli chodzi o picie. Proszę bardzo. I mamy jeszcze tutaj, no nie wiem, czy brzoskwinki? Brzoskwinki nie. Nie wiem, dobra, brzoskwinki, wcinaj brzoskwinki. Eee... Opener. Nie wiem, czy za każdym razem jego zużywalność spada, czy nie. Jestem tego ciekaw. Aczkolwiek trochę wciągnąłem. Dobra, tu jest jeszcze jakiś granola bar. Tu coś jeszcze leży. Psie jedzenie? No dobra, mniejsza.
Hope nobody needs this anymore.
Ile ja tych zapałek znajduję teraz? Dobra, będę miał na naprawę ciuchów niedługo. Tutaj znowu mamy jakiś haczyk. Nic, może chociaż tutaj. Kolejny haczyk. Tamto są haczyki z linką. Okej, krakersy, sześćset kalorii, mega, mega, coś wspaniałego, żeby sobie podbudować kalorie. No teraz tak, zostało dwanaście minut. Powiedzmy, że pół litra wody sobie zagotujemy. dwanaście minut, to chyba dziesięć zajmowało jedno. Tak jest. Dobra, ogrzałem się trochę rzeczywiście, mam bonus teraz, jeśli chodzi... Holy shit. Hmm. O, ile ich tutaj jest. Czy on będzie, on teraz będzie szedł w tamtą, tamten będzie szedł w tamtą. Kurde, no nie wiem, nie wiem. Czy uda mi się tutaj tak... Chociaż może między nimi tak jakoś idealnie. Nie wiem, na ile oni mają właśnie dystans patrzenia się. Czy one się wracają? Tamten na razie się nie wraca i tamten na razie też. Więc myślę, że na razie jestem dosyć, dosyć bezpieczny. Dopóki tam, do tamtego się nie będę przybliżał, to będzie git. Holy shit! Dobra, teraz już się, już nie ma zabawy. Biegniemy tu. Biegniemy, biegniemy. Gdzie jest wejście, gdzie jest wejście, gdzie jest wejście? Dobra, udało się.
Fuck! Fuck! Trafiłem akurat do takiego miejsca. Oh my god. Dobra, przeszukajmy tu wszystko.
That'll come in handy.
Dobra, jakieś wełniane tutaj widzę. Yy... O, szalik, tego nie miałem. Buciki. Coś czuję, że te zwykłe buty będę rozwalał po to, żeby sobie wyciągnąć jakieś inne ciekawe rzeczy. E, dobra, wszystko mi spada, to myślę, że tak. Mógłbym na spokojnie sobie porozwalać część rzeczy, na przykład właśnie chociażby te e, moje, jak to się nazywa?
I'm not sure I can carry much more.
Te gazetki. Newspaper roll, start harvest, harvest all. Dobra, będę miał trochę tutaj, jeśli chodzi, rzeczy, jeśli chodzi właśnie o podpalanie. No i proszę, tinder plugi. Będę mógł sobie sporo teraz rozpalać tych ognisk. Mega mi się to podoba. Mega dziękuję jeszcze raz za tą e, podpowiedź, jeśli chodzi właśnie o to. Czemu mi nagle zaczęły lecieć kalorie, tak? Czy to leciały cały czas? Teraz tak, mamy trochę rzeczy i myślę, że mógłbym zacząć powoli sobie coś tam naprawiać teoretycznie. E, clothing. Basic boots. One dają pół. Jakieś inne buty mam. Buty, buty, zwykłe buty. Zwykłe buty dają to samo, aczkolwiek te są trochę cięższe, więc powinny dawać więcej. Buty robocze. Pół. Nie wiem. Buty robocze, podstawowe buty. Buty robocze chyba będą dawały więcej, więc spróbujmy sobie te zwykłe przerobić, powiedzmy. Buty robocze. Jeszcze sprawdzę, czy mogę... Nie tak, czy mogę naprawić buty robocze za pomocą sewing kitu. Ok, potrzebuję sewing kit, potrzebuję jednego leatheru. Czyli żeby osiągnąć jeden leather, mógłbym zwykłe buty rozwalić na przykład i osiągnąć to jak najbardziej. No to spróbujmy osiągnąć sobie... O, tu już mnóstwo czasu leci. To teraz tak, mogę się cofnąć, naprawić sobie te buty. Sewing kit. Zero szans. pięćdziesiąt procent sza... E, nie, pięćdziesiąt procent mi naprawi, tak? No dobra, spróbujmy to naprawić. Może się uda. Pięknie. sześćdziesiąt pięć procent mają buciki. Więc teoretycznie coś tam naprawiłem. Jeśli chodzi o mój thirst i mój hunger, to trzeba sobie to naprawić. No cóż, raz się żyje, więc jedzenie dla psa, myślę, będzie yy, lepszym rozwiązaniem teraz, niżeli później. Mniam, mniam, smacznego. Chociaż teoretycznie nie wiem, czy mógłbym użyć go, żeby yy, te zwierzęta na zewnątrz jakoś, powiedzmy, ogarnąć. Dobra, wypijmy jeszcze sobie tą sodę. Może dam radę dobiec do kolejnej kabiny, kto wie, coś tu jeszcze leży, flara. Jak nie, to może być kiepsko.
Okej, nie widzę wilków. E, dobra, wilki są dalej tutaj. Wchodzimy. Wchodzimy zdecydowanie. Teraz tak, tu jest jakaś apteczka.
I could use this.
O, butelka z wodą, całkiem, całkiem. Bandaż. Co to za dziwne rzeczy tutaj? Jakieś chodniki, teoretycznie mógłbym je pewnie przerobić e, w jakąś skórę czy cokolwiek. O, świetnie, drewno. Paliwo do latarni. Na razie dosyć ciekawe rzeczy znajduję, nie powiem. Teraz tak, tu jeszcze z drugiej strony nie ma nic. Jak jeśli chodzi o nasze zmęczenie, która jest w ogóle? siedemnasta, więc jeszcze się nie będę kładł, ale napiłbym się czegoś. Beef jerky. A co tam, wciągnij sobie. Będę miał więcej kalorii. Teraz picie. Czy ja mam jakieś zwykłe picie? Mam, jak najbardziej. Napiję się. jeden przecinek osiem litra. Muszę zobaczyć, ile teraz będzie. Jest zero tutaj, a tu jest jeden przecinek trzydzieści sześć, czyli tak około zero przecinek cztery zawsze piję. Dobra, wychodzimy stąd. Myślałem, że to będzie jakiś większy kompleks domków, a to jednak nie. Nie wiem, co prawda, czy coś z tego mogę zrobić, chyba nie. Naprawdę liczyłem na coś większego. A tu trochę się zawiodłem, powiedzmy. Co tu mamy? Nigdzie się też pewnie nie ogrzeje. Chociaż teoretycznie, jeśli siedzę po prostu w domku, to też się ogrzewam. Nie, tego nie mogę podnieść. Co tutaj? Tutaj nie ma nic. Nawet gazety nie ma. To jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Znowu mam jakieś skarpetki. Tutaj kolejna szafeczka. Kolejny szalik. Właśnie, tamten miałem założyć. Muszę o tym pamiętać. Kolejne rzeczy. Tu nic, tu nie ma nic. Pod łóżkiem też nie ma nic. I tu pewnie też nie ma nic. A to ciekawe. Teraz tak, czy jeśli chciałbym na przykład... Nie, to chciałbym założyć sobie taki szaliczek. Szaliczek jest tu. Aha. Dobra, czyli mogę, a ten jest już gorszy. dwadzieścia dwa, no dobra, sprawdźmy jeśli chodzi o... Nie tak, jeśli chodzi o rozwalenie go. Ten ma dwadzieścia dwa. Jedna... Jeden cloth. No okej, no parę minut to zajmuje, tak z dziesięć. Chciałbym sobie jeszcze tutaj parę rzeczy porozwali-, porozwalać, pewnie nie, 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 prybara w żaden sposób. Eee, to, to, co to jest? To jest ta czapka cała? Dobrze myślę? Eee, T, T, T. Tak jest, to jest ta czapka. Wool socks. Wool socksy mam też na sobie, więc teoretycznie te mogę założyć, bo są lepsze.
Teraz tak, e, tu są swetry, tu są swetry. Te dają zero trzy na sześćdziesiąt, zero cztery na osiemdziesiąt, czyli pewnie zero pięć gdzieś. Moje dają zero siedem, więc o wiele więcej. Czyli cotton socksy mogę sobie też pociąć. Cotton, cotton, cotton socks. Proszę bardzo. Tniemy. A teraz nie słychać cięcia, po prostu się drze, okej. Drugie cotton, cotton socksy. Proszę bardzo. Trochę będę miał tych materiałów przynajmniej do naprawy, tak myślę, że to jest dosyć celny ruch, jeśli chodzi e, o to w tej chwili. Mam swoje dżinsy, mam te dżinsy. Mógłbym założyć te, a rozwalić te gorsze dżinsy. Gdzieś tu muszą być, proszę bardzo. Też jedna skóra, mam na, jedna skóra. Cloth to jest materiał. Po prostu. Dobra, chciałbym tu się jak najbardziej tego pozbyć. E, cienki, a gruby? O, jak najbardziej gruby, chyba że ja mam tą kurtkę. Nie, ta kurtka jest jak najbardziej, to ten sweter mi chyba niepotrzebny. O, teoretycznie jak go za... A nie, mogę go założyć, sweter pod kurtkę, dobra. To tego mogę... Szkoda, że nie mogę tu od razu stąd rozwalić mm, to z tego swetra. Gdzieś tutaj powinien być właśnie zaraz. Tu są cienkie. To sobie je też potniemy. Przy okazji trochę mi się odregeneruje e, mój stopień e, zmarznięcia. Tutaj znowu cienki sobie możemy pociąć, proszę bardzo. Skóra chyba tylko z butów jest z tego, co na razie zauważyłem. Wool socks. Okej, tu jest jeszcze ciężki, więc jego też sobie potniemy. Jest dwudziesta, jak najbardziej chcę właśnie wykorzystać ten czas. E, jak tu chodzi, jeśli o zmęczenie? Całkiem, całkiem. Dobra, tu mam wszystko, co noszę. Podstawowe buty mogę rozwalić, bo mam te lepsze bodajże, tak jest. Podstawowe buty można rozwalić. Basic gloves, basic boots. No i proszę bardzo, jest skóra. Nie, wszystko zajmuje mniej więcej tyle samo czasu, czyli w okolicach dziesięciu minut. E, góra piętnaście, tak mi się bynajmniej wydaje. Teraz tak, jeszcze zwykłe buty i wool socksy można przerobić. Zwykłe buty. O, dwa ledery. O, to już mnóstwo czasu zajmuje. I wool socksy. Jak najbardziej. I myślę, no w okolicy piętnastu, nawet może dwudziestu minut. Jedne. Spojrzę sobie tylko, mam wszystko, co tylko mogę ubrane. Mam trochę materiałów. Teoretycznie, czy coś mogę naprawić, bo jest na skraju. Najgorzej te rękawiczki. Sewing kit i jeden cloth. Czas trzydzieści minut. Dobra, niech naprawi to. Wszystko tak mieć powyżej dwudziestu procent i myślę, że to całkiem, całkiem już wtedy jest. Yy, I do tego jeden cloth i dwadzieścia siedem minut. Nie, na razie nie. Na razie niech sobie będzie w ten sposób. Yy, którą my mamy godzinę właściwie? dwudziesta trzecia. To można by położyć się spać, tylko jak ja stoję z kaloriami? tysiąc trzysta na luzie. Nie wiem od której, więc położę się do szóstej i zobaczymy, czy o szóstej już na spokojnie będę mógł sobie wyjść na zewnątrz.
Przetrwałem dwa dni i trzynaście godzin. Dobra. Hm. Jeszcze trochę ciemno. Więc położymy się jeszcze na godzinę, ale w tym momencie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Możecie pisać dalej swoje rady, ja bardzo chętnie z nich skorzystam. Więc póki co komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!